Siemano, siemano, T V Mexicano. <clears throat> Słuchajcie, <laughs> były teraz poranne kiedyś, a teraz będą chyba wieczorowe gnioty, ponieważ ja nie mam czasu porannych gniotów robić, ze względu, ze względu na to, że kupę czasu poświęcam dla Krzysztofa. A dzięki wy możecie to oglądać. <clears throat> Pasuje, nieogolony, tylko podpalić bym to musiał, ale szkoda. Do filmu się przydaje. Zdecydowanie. Dużo dzisiaj filmów nagrałem, kurczę, słuchajcie, z-, powiem wam szczerze, że jakoś godzinę temu skończyłem renderować ostatni film, a ten wrzucę pewnie w nocy, a obejrzycie go pewnie rano. Będzie trochę z jazdy, bo jazda mnie odpręża, ale przede wszystkim chciałem was pozdrowić, bo nie mam nawet kiedy. Nie mam kiedy was pozdrowić i kurwa szukam zeszytu z pozdrowieniami. No Meksykano musi być, Kap-, kapelusz meksykański musi być, poncho nie mam, wisi nad głową. Więc szybko pozdrowię ludzi z live'a, z niedzielnego live'a, mm, bo to, co mam do przekazania, to przekażę w czasie jazdy. Oczywiście nie jeżdżę w tym kapeluszu, żeby nie było. Może ktoś screen, screenshota robnąć i wrzucić na Facebooka to z tym zdję-, z takim zdjęciem. Mówię to do Maciusia w ogrodzie, jeżeli będzie oglądał. Meksykano jest jeden. <laughs> Żartuję. Dzięki. A, jeszcze jedno, dużo ogarniałem, starałem się się w miarę ogarnąć e, S M S-y. No naprawdę, słuchajcie, e, <laughs> trzeba nam księgową. <laughs> Nie, nie księgową. To od telefonów odbierania, jak ona się nazywa, gdzieś mi tam lata, ale nie wiem, <laughs> bo ja nie nadążam odbierać. Nie wiem, jak Krzysiek się z tym radzi, pewnie nie odbiera, ja nie nadążam odbierać, nie nadążam odpisywać, także nie gniewajcie się, jak nie odbiorę lub nie odpiszę. Po prostu, kurde, chcę chwilę mieć dla siebie. Ja tu szybko was pozdrowię, wszystkich widzów, którzy są ze mną, którym dziękuję za to, nie? Poruszę też na filmu z, je-, z jazdy parę innych rzeczy, no oczywiście dotyczących się Mariona, ale nie będę tutaj zamulał, bo będzie potem długi materiał z jazdy, więc znowu wyjdzie dwadzieścia minut pierdolenia, nie? Oczywiście ten film przynajmniej nie będzie zarabiał, bo jak słyszycie, muza już y, z Euro Truck Simulatora leci, więc, więc luzik, nie będzie reklam. Pozdrowię Dawida H. Borodo, również Misia Fuzia, <laughs> Misio Fuzio z ładną buzią. Olcia K R K, pozdrawiam cię, w końcu powoli wymieniłem te trzy litery K R K. Patryka, Patryka, kolega Patryka i kolegę poważnego. Poważny, mam nadzieję, że na co dzień nie jesteś poważny tak bardzo. Szkoda życia, żeby chodzić ciągle spoważniałym być. Po prostu trzeba żyć. Major mówił, żeby żyć trzeba jeść, ja mówię, żeby być, trzeba nie pić i żyć i się cieszyć życiem. Pozdrawiam też Ustroń, taką, taką miejscowość. W Ustroniu bodajże jest jakieś uzdrowisko. Wojciecha N. z Elbląga, Deusa dziewięćdziesiąt cztery. Kurwa, widzicie jak to jest? Wojtka Dżenisa i Konina. Al- z Konina. Wojtek Dżenis, ja wiem, pamiętam to od ciebie te donaty. Kurde, bardzo ci dziękuję. Mm. Kurwa, mam dwóch Wojtków Dżenisów. Ale to chyba pomyłka jest. Adama H., Jimiego, Wronki i Szkołę na Leśnej. Jaka jest szkoła na Leśnej we Wronkach? Oraz i Dawida B. A teraz zapraszam. Przy jeździe pobawimy się. No cóż, trzeba. Znowu będzie dwadzieścia minut materiał. A pogadamy zaraz, za chwilę, jak już będziemy ruszać w trasę. Zapraszam. No i witamy w Euro Truck Simulatorze. Tak jak wam mówiłem, trochę wam poopowiadam, trochę wam pogadam. Jesteśmy w Pradze, jedziemy do Graz zawieźć Bazylię. To już nie Brazylię. Jedziemy zawieźć Bazylię do Graz, do Austrii, więc ruszamy. A w międzyczasie wam poopowiadam, co ja o tym wszystkim myślę po kolei, po powolutku. No wiem, że będzie długi materiał, wiem, że nie ma cierpliwości, ale pamiętajcie, ten materiał nie ma reklam, kurde, muszę z góry patrzeć, bo mi ktoś w dupę wjedzie, a właściwie w bok. Mamy dziewiętnastą czasu. O, mało, kurde, mało brakowało. Więc lecimy. dziewiętnastą czasu graczowego. Nie gram w multi. Zdecydowanie wolę sam pojeździć, powiem wam szczerze, i bardzo mnie to odpręża. Bo miałem dzisiaj cholernie ciężki dzień, tak jak wam mówiłem w pozdrowieniach. Od groma filmów, od groma czasu spędzonego, ale i od groma spraw załatwionych. Co mnie cieszy. No to pocisnęli. Zaraz będzie mniej niż pięć, więcej niż pięćdziesiąt chyba. Więc najpierw zacznę, słuchajcie, o magnesach. Cały czas mam te magnesy, ale na razie nie piszcie mi adresów, bo ja już mam prawie drugą... Kurwa, jeszcze niemiecka muzyka mi tu napierdala, no Jezu. No różne muzyki w tych radiach słyszałem, ale polskie jeszcze nie.
O! No wiecie co? I kolizja. I to jeszcze jaka? No i patrzcie, muszę chama mijać. A na końcu drogi... No naokoło jeździć nie będę na pewno. Więc prawie druga pula magnesów jest już, jest już gotowa. Nie piszcie, ja dam znać, kiedy jeszcze będziemy wysyłać. Bo to, że mi wysyłacie teraz adresy, to, to już po prostu nie ma znaczenia, słuchajcie, naprawdę. Więc prosiłbym o niewysyłanie na razie adresów. Podam też jeszcze znowu link do kanału, który właściwie, no nie, nie ukrywam, polubiłem. Panowie tam, dobra, teraz którą stroną go wyminąć? Nie, tędy chyba, tędy chyba będzie. Albo w ogóle go nie wyminę, jeszcze lepiej. No i co ja mam zrobić? Sorry, batory. Przeciskać się przez rury chyba. Chyba się nie przycisnę. Na pewno nie. Pewnie się teraz nie cofnę. To będzie cyrk. To sorry. Trzeba wymyślić technikę inną. Trzeba zrobić. Widzicie? To, to są sytuacje nie, niespotykane. Znaczy spotykane w tej grze. A, wiem już, którędy jechać. Prrr. Ajajaj. Dobra. Tędy. Zaraz zahaczę. Już ja wiem, po co w tej... Bo tutaj strasznie w Pradze dużo wozów strażackich. Sięgnę, sięgnę. Dobra. Dobra, spoko, jedziemy. Yy, więc tak jak mówiłem o magnesach, no ja już mam prawie... No komplet można powiedzieć. Kolejna sprawa, słuchajcie. To ym, z tym linkiem, tak jak mówiłem, będzie link. Będzie, będzie... Yy, zdjęcie tego kanału, który polubiłem, który właśnie też rozważa i, i debatuje na temat szkolnej. Ja już go raz polecałem. W sumie cały czas śledzę, bo chłopaki fajnie to komentują. I mi się to podoba, nie ukrywam. Co do kalendarzy, to najpierw sprawdzę, sprawdzę jak to wygląda prawnie, bo nie mam zamiaru się wyjebać za handel lewych y, kalendarzami i tak dalej. Ale cieszę się, że dużo osób się interesuje. Znaczy dużo. No dla mnie jest to dużo, bo na obecną chwilę to już jest zainteresowanych. Trochę znowu prędkość przekroczyłem, jak zwykle. Dobrze byłoby dotankować. I to bardzo przekroczyłem.
Yy, więc zobaczę, jak to jest prawnie, żeby się nie wpierdzielić w jakąś kałabanię, ale na pewno będę, będę te, będą te magnesy, będą te magnesy robione. Tfu, kurwa, magnesy. Kalendarze. Także trzeba tylko zrobić z Krzyśkiem parę zdjęć. Kilka tam moich wrzucić Majora. Prawdopodobnie zdjęć nie będzie. Bo raz, że musi wyrazić zgodę, Krzysiek musi też zgodę wyrazić na piśmie, bo to jest już publikowanie jakieś trochę większe. Ale tak jak słyszeliście na filmiku, Krzysiek się zgodził, także luzy. No, wyjeżdżaj, Stasiek. Janusz, wyjeżdżaj. Janusz z brzuchem jedzie teraz. Brzuch mam, tylko na J też imię, tylko no nie Janusz. Musiałbym się... Szkoda, na, trzeba było wziąć na bierzmowane Janusz, już, by było dobrze. Ciśniemy osiemdziesiąt na godzinę. Najgorsza prędkość, jaka może być, osiemdziesiąt na godzinę.
Auch alle Nationalräte wurden
Nie można pedałów w dechę wbić i trzeba się pilnować.
Gegen Rechtsextremismus will Innenminister Seehofer
Yy, I tak to wygląda z tymi gadżetami.
lassen.
Tutaj pisałem z jednym widzem, proponuje mi też smycze, yy, więc jeżeli nie jest to fake, z chęcią te smycze yy, przyjmę i z chęcią je rozdam dla widzów.
Auch Veränderungen in die Rechte K A und Verfassungsschutz.
Smycze oczywiście będą bezpłatne, ewentualnie koszta wysyłki trzeba będzie pokryć. Oczywiście zaraz tu będzie hejt się odezwie, że jak to, jak za darmo, jak koszta wysyłki. No sorry, ja i tak wydałem sporo na znaczki i, i naprawdę za smycze są za free, więc być może tak, jeżeli zdążą być smycze, to połączę je razem z, z tymi, z magnesami i, i wyślę, i wyślę smycz i magnes od razu za jednym razem, ale to jeszcze zobaczymy, kiedy te smycze przyjdą, bo planuję teraz mm, magnesy wysłać dopiero po świętach.
Nach dem Repräsentantenhaus U S-Senat zwei beschlossen. Die U S-Regierung hat sich mit klarer Mehrheit ausgesprochen. Firmen und Einzelpersonen
No i teraz skupmy się teraz na tej całej sytuacji mm, belwederowskiej, czyli U S siedemnaście.
Pharmafirma soll Apotheker bestochen haben. Das anderem Krebsmedikamente.
Może zacznę od Krzyśka. No, <clears throat> powiem tak.
Über vierhundert Ermittler waren zu einer Razzia
Niektórzy sugerują, żeby zmierzyć, zmierzyć mu cukier i ja bym z chęcią to zrobił.
Nana Staatsanwaltschaft Hamburg.
Ale Krzysiek jest tak uparty, że no ja nie jestem w stanie mu zmierzyć cukru. Nie jestem w stanie mu zmierzyć cukru, bo, bo nie chce, bo on twierdzi, że jest zdrowy i tak dalej. Dopiero jak nie polegnie na łóżku, to, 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 to nie ma szans, ale będę próbował, może jutro się uda, bo jestem z nim ugadany już, nie ukrywam tego. Więc jeżeli nic mu się nie zmieni, prawdopodobnie jutro będą kolejne filmy i kolejny cały dzień prawie mi zleci na,
Die Deutsche Post verlangt für Päckchen und Pakete. Die Preise steigen im Schnitt um drei Prozent. Grund seien die allgemein gestiegenen
na, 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 no oby nie, bo w sumie nie mam aż tyle czasu.
Die Preise für Päckchen und der
Na kręceniu i na renderowaniu.
Kilo bleiben dagegen unverändert.
Więc to do cukru Krzyśka, no ja z chęcią bym zobaczył, zbadał to jak to, jak to jest, ale, ale Krzysiek jest strasznie upartym człowiekiem i jak mówi nie, to mówi nie.
In der ersten Fußball-Bundesliga hat Werder Bremen die zweite böse Klatsche in Folge kassiert. Das Team von Trainer Kovac verlor zu Hause null zu fünf gegen Mainz.
Kolejna sprawa, o, a co to jedzie na sygnale przed nami?
Vergangenes Wochenende haben die Bremer eins zu sechs in München geschossen. Bremen zum Ende der Hinrunde auf den Abstiegsplatz abzurutschen.
Albo stoi, a nie, łyknęli kogoś, jakiegoś łobuza. Kolejna sprawa, słuchajcie, to co o tym Krzysiek wszystkim myśli. Słuchajcie, ja staram się, jak nagrywam z nim filmy, staram się, żeby on o tym nie myślał, bo to nie ma sensu, bo to się wszystko zmienia jak w kalejdoskopie. Wczoraj jeszcze major wiszczał, że, że chyba jednak do Białegostoku będzie wracał i tak dalej. No teraz można mandat wjebać mi, czemu nie? A dzisiaj już jest zupełnie odwrotna sytuacja, ale do majora, do majora zaraz dojdziemy, więc ja staram się nagrywać filmy, żeby Krzysiek nie myślał o tym, żeby tam się skupił na innych rzeczach zabawniejszych i luźniejszych. A afera i tak będzie, jak przyjedzie major, to na bank będzie afera. Powiem wam szczerze, że nie wiem do końca, czy chcę w tej aferze, że, że całej uczestniczyć. Jeszcze się okaże, jak to będzie. Yy, więc mówię, a jeszcze myślę, oprócz tego myślę, że jeszcze Krzysiek trochę poprzeżywa Mari- ma- majora, ale, ale myślę, że zbyt długo o nim nie będzie myślał i, myśl, i wydaje mi się, że najgorszy okres będzie dla niego święta i Sylwester, bo może być sam. Ale myślę, może ktoś, mam nadzieję, że go, go odwiedzi. No ja też nie mogę go odwiedzić i siedzieć u niego, bo mam swoje życie. Eee, więc to będzie chyba najgorszy dla niego okres. Ale jak z tego wybrnie, to myślę, że już potem będzie z górki i Krzysiek szybko zapomni o majorze. Chyba że będzie mu chciał tam nabrudzić <laughs> ewentualnie. No to wtedy tak. Ale ogólnie myślę, że teraz jak Krzysiek ze mną rozmawia, to coraz rzadziej wspomina o majorze. Więc, więc myślę, że da się to zrobić, że ocuci się od tego majora i tak dalej. Zresztą widzicie, ja staram się go rozśmieszać w jakiś sposób, odciągnąć od tych myśli jakiś, no... Nie jest lekko, ale jakoś się udaje. Natomiast sprawa z majorem to zupełnie odmienny temat. Gdzieś dojeżdżamy, ale nie wiem gdzie, jakieś większe miasto, pewnie będziemy przejeżdżać przez nie. Bo, <clears throat> tak jak mówiłem wcześniej, przed chwilą, no tutaj się dzieje jak w kalejdoskopie. Major raz y, mówi, że będzie wracał do Białegostoku, teraz mówi, że, że ogląda mieszkania i, i prawdopodobnie chyba zostanie. Przyjedzie tylko po resztę rzeczy. Więc co ja myślę o tym? A niech w pizdu jedzie. A niech jedzie w pizdu i niech nie wraca.
Czy go tam go wydymają, czy go nie wydymają, nie wiem. To już jest jego, myślę, sprawa, bo ja już mam, szczerze mówiąc, trochę e, dosyć rozmyślania na temat Majora, <clears throat> co on zrobi i jak to będzie. Więc moim zdaniem, słuchajcie, niech on tam w cholerę zostanie, niech on tam jedzie. Wiem, że na pewno tutaj Sławek to się będzie podłączał, bo już doszły mi słuchy, że już Sławek miał się spotkać z Majorem, więc... A tam, gdzie Sławek mieszka... Uuu, stój! Tam, gdzie Sławek... W ogóle nie na ten pas wjechałem, ja pierdolę. Tam, gdzie Sławek mieszka, słuchajcie, no to ma blisko do Krakowa. O, a to ten robi. Ja pier... O, ale numer się stał. No, weź może to co jakoś wyjaśnijcie. He, też się po... Nie, nie pomylił się. Ja muszę pas zmienić. Dobrze, że nikogo nie mam. Więc myślę, że Sławek tu skorzysta i podejrzewam, że... że zaraz ktoś mnie puchnie. No nie, udało się, całe szczęście. I podejrzewam, że słuchajcie, że automatycznie kanał powstanie nowy Sławka, gdzie Sławek będzie dążył do nagrywania, ale ja mu źle nie życzę, bardzo dobrze, bardzo dobrze robi, bardzo dobrze myślę, o ile Major mu pozwoli nagrywać, o ile Sławek będzie miał czas na jeżdżenie do Majora, to proszę bardzo. Nie wiem, jak na, jak na to będzie Major się rozpatrywał, ale to się okaże z czasem. Wiem, że mieli się spotkać, więc coś w tym jest. Co za muzykę, słuchajcie. <clears throat> Więc na obecną chwilę wychodzi, że Major zostaje. No ale inne ciekawostki też doszły do mnie. Fakt faktem, słuchajcie, bo nie chcę długiego materiału robić, bo tam były pozdrowienia wcześniej. Ponoć, ponoć, ponoć. Ponoć Major wypłacił pierwsze pieniądze z konta. Nie, nie są to informacje potwierdzone, ale prawdopodobnie wypłacił dziś albo wczoraj od pięciu do dziesięciu tysięcy. Tak, słuchajcie widzowie, ponoć od pięciu do dziesięciu, do dziesięciu tysięcy wypłacił z konta. Nie sądzę, że są mu potrzebne pieniądze po to, po to, żeby trzymać tyle kasy w kieszeni ani w skarpecie. Więc słuchajcie, coś jest na rzeczy, o ile jest to prawda. Coś jest na rzeczy, więc to się okaże. W sumie to jego pieniądze, jego sprawa, jak go ogołocą i oberżną go ze skóry, no to... to on będzie potem musiał kombinować w tym Krakowie, co robić dalej.
Czego mu nie życzę oczywiście. Także mówię, jest info niepotwierdzone, że wypłacał kasę. Ktoś go widział w banku właśnie z Moniką, notabene. No i słynna akcja filmowa, major pozmywał talerze. No cóż, skończyło się <laughs> kładzenie talerzy brudnych do miski z wodą i czas myć talerze. I to, słuchajcie, bym miał chyba na tyle do powiedzenia co do tych sytuacji, bo nie chcę, żeby był długi materiał. A na jeszcze jednym materiale przeczytam kilka es em esów od was i postaram się na nie odpowiedzieć. Także trzymajcie się. Meksykano jest jeden. Zaraz wyląduje na boku. Muszę przyhamować.